Najszybciej rozwijający się sport drużynowy w Polsce, futbol amerykański, ma swoich przedstawicieli również w Chrzanowie.
Futbol amerykański od wielu lat jest najpopularniejszą dyscypliną sportu w Stanach Zjednoczonych. Rozgrywki nawet na poziomie uniwersyteckim elektryzują Amerykanów, a finał tamtejszej ligi NFL Super Bowl jest transmitowany do ponad 200 krajów i w samych Stanach przyciąga przed telewizory ponad 100 milionów widzów. Podczas meczu składającego się z czterech 15-minutowych kwart na boisku rywalizują ze sobą dwie drużyny złożone z 11 zawodników. Ich zadanie to zdobycie jak największej liczby punktów. Futbol amerykański to dyscyplina oparta mocno na taktyce, w której o sukcesie decyduje perfekcyjne rozegranie tzw. prób i jak największe zbliżenie się do linii punktowej przeciwnika.
Pozycje na boisku mają do wykonania zupełnie różne zadania, więc jak ktoś jest ciężki i nie musi być koniecznie szybki, znajdzie się dla niego pozycja. Jak ktoś jest wysoki, szczupły, nie ma masy, ale za to ma prędkość, tak samo znajdzie się dla niego pozycja.
Punkty zdobywa się na kilka sposobów. Przez przeniesienie piłki przez linię punktową rywala, celne podanie do zawodnika znajdującego się za tą linią lub poprzez kopnięcie na bramkę.
Defensywa stara się ich zatrzymać, czyli nie dopuścić do udanego podania, bądź przewrócić na ziemię gościa, który biegnie z piłką i zdobywa te jardy.
Jak każdy sport kontaktowy, mecze futbolu amerykańskiego wyglądają dość brutalnie, ale przed groźnymi urazami chronią zawodników specjalne kaski i ochraniacze.
Jak się ogląda mecze zawodowców, to rzeczywiście jest to brutalny sport. Tutaj nie, bo jednak jest pewien psychiczny opór przed zderzaniem się z innymi ludźmi. Oczywiście szkoli się zawodników po to, aby ten opór zniknął, ale nie jest to tak brutalne, jak ludzie myślą.
Od 2004 roku istnieje Polski Związek Futbolu Amerykańskiego oraz reprezentacja narodowa.
Jest to też najszybciej rozwijający się sport zespołowy, bo w 2006 roku, jak to w zasadzie wystartowała liga, było 4 zespoły bodajże, teraz jest ich ponad 70. Finały są rozgrywane na Stadionie Narodowym. Ludzie z ligi odpowiedzialni za promocję tego sportu robią dobrą robotę i staje się to coraz głośniejsze.
Boom na ten sport nie ominął także naszego miasta. Od października działa tu klub Grizzlies Chrzanów, powstały na bazie założonych w 2012 roku Chrzanowskich Panter.
Jeszcze 2 lata temu miałem 2, 3 kolegów, z którymi wychodziliśmy z jedną piłką porzucać sobie. No i w pewnym momencie postanowiliśmy nagłośnić to troszkę bardziej, żeby zebrać więcej ludzi. No i udało się.
Obecnie w klubie regularnie trenuje ponad 20 zawodników, których w tajniki tego sportu wprowadza Amerykanin Matthew Potts, mieszkający od 6 lat w Chrzanowie. Kadra drużyny stale się powiększa, ale zawodników do optymalnej liczby nadal brakuje. Poszukiwania kolejnych chętnych trwają. Zespół cały czas otwarty jest dla osób, które chciałyby spróbować swoich sił w futbolu amerykańskim.
Kto może przyjść? Kto się może zgłosić? Czy musi mieć jakieś specjalne warunki? Musi być duży? Czy może być mały, drobny?
Aha.
Serce. Serce i no, Grizzlies jesteśmy dorosłe. Nie było dobre, czy chłopcy 14 lat, no to nie działa.
Chrzanowscy Grizzly chcą w przyszłym roku wystartować w rozgrywkach ligowych. Potrzebują również sponsora, gdyż jak w każdej dyscyplinie sportu pieniądze są potrzebne, zwłaszcza na kosztowny sprzęt. W przypadku futbolu amerykańskiego sam strój, kask i ochraniacze dla jednego zawodnika to wydatek blisko 1000 zł.
To jest sprzęt specjalnie zrobiony do tego, żeby go obijać, tak? On jest zaprojektowany po to, żeby był trwały.
Obecnie w dobie internetu samo znalezienie go nie stwarza już dużych problemów.
Problem jest natury finansowej, bo to w porównaniu z piłką nożną, gdzie potrzeba piłkę i buty tak naprawdę, no i strój jak do każdego sportu, no to tutaj trzeba każdego zawodnika wyposażyć w kask, w pad, czyli ten ochraniacz na klatkę piersiową i na ramiona.
Póki nie pozyskają sponsora, chrzanowscy Grizzly starają się skompletować samodzielnie odpowiedni sprzęt i są już tego efekty. Kasków i ochraniaczy szybko im przybywa. Grizzly z Chrzanów trenują dwa razy w tygodniu, w niedzielę o 11 i w środę o 17 na boisku przy gimnazjum nr 4 w okolicach krytej pływalni w Chrzanowie. Aktualne informacje o drużynie można znaleźć na ich facebookowym profilu.